Uczestnicy Kongresu Jedności Ruchu Ludowego zgotowali serdeczną owację marszałkowi Rokossowskiemu, który powitał delegatów w imieniu Wojska Polskiego. Podajemy fragmenty przemówienia marszałka.
Obywatelki i obywatele, delegaci, bracia i siostry, w imieniu Wojska Polskiego i w swoim własnym witam najserdeczniej Kongres Jedności Ruchu Ludowego. Wojsko Polskie to krew z krwi i kość z kości ludu polskiego. I każde wydarzenie, które przyczynia się do wzmocnienia sił ludu pracującego, do ugruntowania jego zwartości i jedności, witane jest w naszych szeregach żywą radością. Armia nasza, związana najgłębszą więzią braterstwa broni i ideologii z potężną armią radziecką, wiernie i czujnie strzeże pokojowej pracy naszego ludu, jego praw i swobody. Potęga Związku Radzieckiego zadecydowała o klęsce imperializmu hitlerowskiego, a dziś krzyżuje zbrodnicze plany amerykańskich i angielskich podżegaczy wojennych i ich sługusów w Niemczech Zachodnich. W oparciu o tę socjalistyczną potęgę i o twórczy wysiłek milionowych mas ludu pracującego miast i wsi, skupionego wokół naszego rządu robotniczo-chłopskiego, z ufnością patrzymy w przyszłość naszego mężnego, pokój i wolność miłującego narodu. Obywatele delegaci, możecie być pewni, że żołnierze polscy, wasi bracia, godnie spełnią swój obowiązek obrony pokoju i wolności narodu polskiego. Niech żyje jedność ruchu ludowego i sojusz robotniczo-chłopski.
Niech żyje Polska Ludowa i jej prezydent Bolesław Bierut!
Obszerne sprawozdanie z historycznego Kongresu Stronnictw Ludowych przynosi specjalne wydanie Polskiej Kroniki Filmowej. Do Warszawy przybyła grupa Polaków brutalnie wysiedlonych z Francji. Stolica zgotowała serdeczne przyjęcie ofiarom terrorystycznej akcji osławionego ministra Moka. Wysiedleńcy w urywanych słowach opowiadają o swoich przejściach. Aresztowano ich znienacka, znieważono, bito, nie pozwolono przygotować się do drogi ani nawet komunikować z rodziną. Skończyły się lata tułaczki i bezrobocia, które zmuszało Polaków do szukania chleba na obczyźnie. Naród polski, witając serdecznie rodaków wysiedlonych z Francji, wyraża równocześnie jak najostrzejszy protest przeciwko haniebnym metodom burżuazyjnego rządu francuskiego. W Bukowcu na Dolnym Śląsku znajduje się jedno z największych w Polsce sanatoriów przeciwgruźliczych. Leczy się tu wielu robotników hut i kopalń śląskich. W tym roku po raz pierwszy na kurację przyjechali chłopi. Nowoczesne urządzenia sanatorium pozwalają na leczenie gruźlicy nawet w wypadkach, które do niedawna uchodziły za beznadziejne. Ciężko chorzy pacjenci wracają stopniowo do zdrowia. Doroczne dni przeciwgruźlicze przypominają nam o konieczności nieustannej walki z groźną chorobą społeczną, jaką pozostawił nam w spadku kapitalizm. Państwo ludowe nie tylko zwalcza gruźlicę, ale równocześnie usuwa jej przyczyny, budując osiedla robotnicze i organizując czasy. Rząd rozpoczął wielką akcję mającą na celu całkowitą likwidację analfabetyzmu w Polsce. Już w październiku odbyła się pierwsza uroczystość świadcząca o rezultatach akcji. Wieś Kaczyna złożyła meldunek o całkowitym zlikwidowaniu analfabetyzmu. Za Kaczyną poszły inne wsie, osady i fabryki. W miesiącach zimowych akcja przybiera na sile. Operator nasz odwiedził kurs czytania i pisania we wsi Drwalewo koło Grójca. Jak widać, i tu wkrótce odbędzie się podobna uroczystość jak w Kaczynie.
W tej chwili istnieje w Polsce ponad 22 tysiące podobnych kursów. Uczy się na nich blisko 400 tysięcy robotników i chłopów. Analfabetyzm jest podobnie jak gruźlica dziedzictwem kapitalizmu. Dlatego jak wszelkie szkodliwe dziedzictwa minionych czasów, musi być i będzie zlikwidowany. Zakłady kórnickie położone niedaleko Poznania prowadzą akcję mającą na celu popularyzację osiągnięć wielkiego biologa radzieckiego Miczurina w dziedzinie sadownictwa. Z całego kraju przyjeżdżają sadownicy, by zaznajomić się z nowymi gatunkami drzew owocowych. Wyjaśnień udziela kierownik Zakładu Badania Drzew i Lasów, dr Białobok. W Kórniku przeprowadza się klimatyzację gatunków wyhodowanych przez Miczurina. Prócz tego w oparciu o metody miczurinowskie tworzy się nowe gatunki rodzime. Po wykładzie hodowcy udają się do sadu. Oto miczurinowskie drzewa owocowe. Dla fachowców sprawa jest jasna. Nowe gatunki zostały uodpornione na mróz i złą glebę, a przy tym dają większą gwarancję obfitych, równomiernych zbiorów. Z kórnickiej szkółki drzewka wędrują we wszystkie strony kraju. Tegoroczne Mistrzostwa Polski w gimnastyce przyrządowej odbyły się w Katowicach. Zgodnie z regulaminem najbliższych mistrzostw świata, program katowicki przewidywał szereg niepraktykowanych dotąd trudnych ćwiczeń. Oto efektowne popisy.
Przedstawiamy mistrzów Polski w gimnastyce przyrządowej. Helena Rakoczy z Krakowa i Paweł Gata z Radlina. W Nowosybirsku rozpoczęto seryjną produkcję wielkich obrabiarek przeznaczonych dla ciężkiego przemysłu. Niektóre obróbki takiego detalu obowiązuje dokładność do 0,01 mm. Przy montażu obrabiarek pracuje komsomolska brygada Nikolaja Izdziumowa. Jeszcze jedna obrabiarka gotowa przed terminem. Ploeszti, ośrodek rumuńskiego przemysłu naftowego. Dawniej rządzili tu kapitaliści angielscy i francuscy, dziś gospodarzami są rumuńscy robotnicy. Tejż zastosowano w tym roku po raz pierwszy wzorem Związku Radzieckiego przenoszenie wież wiertniczych ze starych, wyeksploatowanych źródeł naftowych na nowe miejsca. Metoda ta przynosi wielkie oszczędności. Wydobycie nafty w Rumunii wzrasta z roku na rok.